Batonik z karmelem, ładnie, ładnie.
Nie reklamujemy.
Dobrze, bez reklamy.
Bez reklamy.
Jemy go ładnie, pyk. Doda mocy?
Masy na pewno. To się okaże.
To się okaże.
Możemy zdać relację po.
No, ale dzisiaj to powiem ci,
Różowe skarpeteczki, a jak?
na tej różowej to widzę, że chyba masz inne plany oprócz wyścigu.
Tak, tak. Później na marsz idę.
Co?
Ej, siema. Ty jesteś Rafał też?
Cześć, no. No?
Piona.
Co tam chciałeś?
A.
No wołaj go, wołaj go, nie słyszał cię.
Chciałem mu powiedzieć, że go dojdę.
Jaki dzisiaj plan na wyścig?
Dojechać.
Dojechać?
Dojechać.
Do mety, jak rozumiem.
Tak jest.
No dobrze, to liczymy na to, że się uda wykonać plan. Zobaczymy, czy wyczuje. A, wyczuł, zobaczcie.
Czuję, czuję.
Tak doświadczony, on wiedział, kiedy go nagrywamy. No opowiadaj mi dzisiaj, co to się będzie działo.
No kurwa, my pełen piecem idziemy, nie? Dzisiaj wszyscy, tak?
Ilu?
Ostatni, ostatni wyścig, także... Ogień. Ogień na tu.
Przygotowałeś coś specjalnego?
E, tak, będę ci machał, jak będę jechał.
Nie, coś więcej chcemy.
E, serduszko ci pokażę.
Dzisiaj... O, już moje serce tutaj zaczyna mocniej pracować. Idziesz, idziesz, pracują nogi. Dawaj. Da Jedziesz?
Jadę!
Mocno! Co się stało? Guma?
No.
Ja cię kręcę, no nie no. Uwaga, kto ma piankę, pani potrzebuje wsparcia. Można wygrać niezły bonusik. Dziadzia, masz piankę?
Popieszczę, dopieszczę, napompuję, zatkam uszczelnię, ogień z korby.
Jedziesz, dziadzia!
Sam byś wsiadł na ten rower, a nie krzyczysz na nas!
Dobra. No nie umiem jeździć, musisz mnie wziąć na lekcję do ciebie.
Naucz! Są grzyby?
Słuchaj, no nie wiem, ja was nagrywam, ja nie mam czasu, aby widzę, że wydaję na spacerki.
Jak za szybko, to grzybów nie widzę.
Sławny język, jedź z nim, dawaj!
Dawaj!
Co wy w slow motion jedziecie? Go, go!
Stonoga, a ty na co tu czekasz?
Podobno jest pyszny devolaj.
Tak, do wolajka. Zas zasuniesz sobie.
Tak, trzeba zupełnić braki. Tak, a co?
Medal, medal mi tu pokaż ładnie.
Pokażę ci, powiem ci, zobacz jaki piękny, zobacz.
Do góry go, do boku.
Do boku, o, zobacz.
I moc!
Jest moc, jest, kończymy sezon, jest dobrze, cało i zdrowo, to najważniejsze.